Siemano wszystkim ponownie. Witam was kolejny odcineczek z Amnezji. Myślę, że bez większego gadania możemy iść dalej, eksplorować winiarnię. To jest winiarnia? Tak, to jest winiarnia. Także my do winiarni, ludziki. Yo! Siemano! Piwniczka winna. Co nas tu czeka? Zaraz się dowiemy. Wreszcie. Okej. Dzień dobry. W ogóle jak nie jest jeszcze intensywnie, to tutaj mała prośba do was. Chciałbym się dowiedzieć, jak długie odcinki chcielibyście oglądać. Czy takie pół godziny to jest w sam raz, czy może takie dłuższe, 50 minut? Szczerze powiedziawszy, uważam, że pół godziny jest optymalnie wystarczające, ale to jest moje zdanie, także jeśli ktoś ma inne zdanie albo chciałby się wypowiedzieć, to zapraszam do sekcji komentarzy. Będę bardzo wdzięczny za feedback. A tymczasem zwiedzamy piwniczkę. Co my tu mamy? O!
Where did the Baron go?
Who cares?
Siwy baron.
He left us enough wine to last us a lifetime.
O, chlejocy.
Or at least until tomorrow. <laughs>
O, chlejocy. Dobra, te drzwi na wprost były, to zacnie. Możemy ją sobie otworzyć. O! Mamy składnik. Z tego się robi tą recepturę? Recepturę. Ten kwas, chciałem powiedzieć. Ej.
Ja tego nie zamykałem. Tu więcej nic nie ma, no. Dobra. Halo? A jakby tak... O, jest coś dla mnie? Halo? Pewnie, że nie ma nic dla mnie. Bang. To raczej wino, prawda? Nie chcemy otwierać tych beczek. No, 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 no. Dobra. Wyjdźmy z ekwipunku. O, tam jest jakiś
Someone's coming.
kolejny składnik. O! Już nie ma oliwy, bo sobie już nalałem, dlatego. Zapalmy sobie krzesiwkę, tak. O, kolejne krzesiwo. Ach. Dajcie nam to. Co to jest? God. Oj. What the fuck? Coś mnie w głowę uderzyło. Nie za fajnie. Dawaj. Co mnie uderzyło? Zastanawiające. Kurde. Jak to? Mogę to poprzestawiać? Mogę to... Może mogę to poprzestawiać po prostu. Sobie wyjść. Wait. Skała. Tą skałę zabierzemy. Bęk. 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 Jak to jest tu ciężkie, ludziska. To nie jest takie proste. I co? Otwieramy. I co? Otwieramy. A, nie w tą stronę. Fuck. O, teraz. See. No i pykło. Teraz tutaj pójdziemy. No. Jesus. Masz jakiś problem, to powiedz mi to prosto w profil. Halo. O! To ja jednak nie chcę tam iść. Mogę gdzieś indziej? Nie, tam jest pewnie content, co? Tam jest dalsza część. Ciekawe, trzeba tam pójść. No nic. Flaczki. Czy ktoś lubi flaczki? Ja lubię flaczki. Zwłaszcza takie pikantne.
Kolejna do zbicia. Wiecie. Ale... Oj!
What's happening? Oh, feels like my chest is going to burst.
Było tyle nie pić, ziom.
My God! Wilhelm, do something!
Accept it. We're not getting out of here.
How can you say that? Alexander, you piece of shit! Let us out of here!
Czyli... To wy jesteście? Niesmacznie. A to wygląda jak duży mózg. Bo tu jest kolejny składnik, skoro są takie ślady. Jest coś... O, notatka. Ja sobie to szybko przeczytam. A wy jak chcecie, jak macie trochę wolniejsze tempo, to po prostu dajcie sobie pauzę i czytajcie na spokojnie. To. Woda królewska. Wow, wow, wow. To chyba wódeczka. Że to ognista powinna być, nie królewska, ale królewska też może być. W ogóle słyszałem, że ma wyjść Slenderman VR Arrival. Nie mogę się doczekać tego. To będzie potężna premiera, potężna. Będziemy, kurde, srać pampersy. Tu już byłem? Byłem. Dobra, to teraz tam. Weź to. Tam. A jeszcze tam. Iść, dobra. To zamknięte. Wow, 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 wow. Dobra. Dam ci spokój. Jesus.
Mamy tu coś? Landanum. Przyda landanum na pewno. Wow, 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 wow. Fuck, widzieliście to? To był kurde gumiś. To był gumiś. Bunia. Ja chcę tylko... Ja chcę tylko butelki takie z takim składnikiem. O, a to też chcę. Krzesiwko. Ją polas, nie? To jest w ogóle... Okej. Wow, nasza psychika mówi, że nie dam rady. O, składnik! Ej, że to znaczy, że już mamy, bo był taki charakterystyczny dźwięk. Lubi. To mi się podoba lodziki. O, to brzmiało, jakby on to był dalej. Idziemy stąd. Idziemy do góry. Dzida, dzida, dzida. Dobra, to teraz czeka nas chyba pójście prosto do laboratorium, żeby stworzyć ten specyfik. Skoro mamy już... What the hell? Co to za maś? Ła. To... O. Laboratorium. Lecimy szybko do laboratorium. Zróbmy ten specyfik. Dzień dobry. Ile mamy w lampie? Mało. Przelejmy. Okay. Masz kilka siniaków i zadrapy, to chyba nic nie trzeba. I chodźmy dalej.
Coś tu leży? O! I ja wam też! Wiecie? Dobra, co to? No to raczej nie chcę patrzeć. Coś jest, no. Coś mamy? Jakieś krzemienie, coś tam, no. Okej, no tu jest tylko jedna droga na...
That taste, that fragrance, Damascus rose.
Róża damasceńska? O, notatka. Okej. Wow! Nie mogę tego wziąć, ale widzicie? To jest związek X. Atomówki. Tu zostały stworzone atomówki. Aj, szkoda. Daj oliwkę. Oliwka. Historia.
So there should be more cuprite. Let me see, let me see. And one part aquafortis.
O, był kurczę laborantem. Tam coś świeci się. Co to jest? Okej. To wszędzie jest kurczę rozłożone, dzięki. O, notatnik. Notatka znowu kolejna. O, ale słój. O! A to co? What the hell? Pewnego dnia powrócę, moja ukochana.
Okej. Okay. Wow, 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 wow. Rybcia! Rybeńka! A gdyby tak? Rybeńko, mam coś dla ciebie. Ej! Nieważne, idziemy dalej. A więc... Co mamy tu zrobić? Na pewno trzeba najpierw dać czynniki, tak? No to dajcie po kolei. Tyk. Tyk. O, fuck. To jest grane. Nie, czy to się zawaliło? Fuck, to się zawaliło. Czy ja tu będę skakać tą kratą? Chyba nie, co? Kończmy to. Ten wywar. Co dalej? Muszę najpierw włączyć piece? Tu, to? To? Okej, to. I pali się. Mogę dwoma rękoma? Ale bo ja mogę. Ale ogólnie ciężko. Jeszcze raz spróbuję. O, teraz szybciej. Oj, oj, oj! O Boże, zapomniałem. Tak, co teraz? A może jeszcze raz muszę kręcić. Zepsułem. Dobra, można to jeszcze raz zrobić. Teraz raczej nadaje się, co? No jeszcze raz muszę kręcić niestety. Bastian się popisał.
Jest! No i jest! Sok z gumijagód! Zawsze o takim marzyłem. Pewno sok z gumijagód? Pójdź z kwasem. Oj! Nie pijemy tego.
What was that?
No, co to było? Nowe zadanie? Jakie? Na pewno takie. Kody zawiodły, no i co? Tędy? No. Nie da się przejść. What now? A gdyby tak? Nie. To jest aż za proste, żeby to było prawdziwe. Czekajcie. Idziemy z drabą. Draba, draba. O. O. Chodźcie tam. Oj. Sprawdźmy. Teraz. O, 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 o. Nie. Zajebiście. Proszę bardzo, bajeczka. Idziemy do głównego holu. Czytywanką, czytywanką. I lecimy dalej. Tak. Idziemy przez to. Przejdziemy. A przez to chyba dostaniemy depsa, co? A jednak nie. Jednak nie. Dobrze, to pójdźmy chyba sobie po prostu teraz na dół, no bo mamy ten kwas. Wiecie co? To jest idealny moment na zakończenie odcinka. Myślę, że to mamy 20 minut nagrania. Myślę, że 20 minut nagrania będzie optymalne na ten moment.
I czekam na jakikolwiek feedback, czy krótkie filmiki są według was lepsze od 50-minutowych, także ja się z wami żegnam. To była Amnezja. Widzimy się za tym glutem w następnym odcinku, także bye, odmeldowuję się.